Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W sobotę w jednym z szczecińskich sklepów doszło do niepokojącego incydentu z udziałem uzbrojonego mężczyzny. Zgłoszenie o osobie z nożem, która najprawdopodobniej zamierzała dokonać rabunku, wpłynęło do redakcji Kontakt 24 od jednego z internautów. Sytuację szybko zweryfikowała szczecińska policja, wezwana na miejsce przez zaniepokojonych pracowników sklepu. Młodszy aspirant Paweł Pankau, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie, potwierdził fakt zatrzymania mężczyzny z nożem. Sprawca został obezwładniony i zatrzymany przez funkcjonariuszy w niedalekiej odległości od miejsca zdarzenia. Obecnie trwa dalsze postępowanie w tej sprawie, które odbywa się pod ścisłym nadzorem prokuratora. Ze względu na wczesny etap śledztwa, szczecińska policja nie może na razie udostępnić więcej informacji dotyczących zdarzenia i motywów działania zatrzymanego mężczyzny. Do niebezpiecznej sytuacji doszło w Klementowicach w województwie lubelskim, gdy 56-letni kierowca BMW nie dostosował prędkości do trudnych warunków na drodze i wypadł z trasy prosto do zbiornika wodnego. Komisarz Ewa Rejn-Kozak z Komendy Powiatowej Policji w Puławach podała, że zarówno kierowca, jak i jego 61-letni towarzysz podróży zdołali wydostać się z tonącego samochodu przez szyberdach. Następnie, na dachu pojazdu, oczekiwali na pomoc, którą wezwał inny kierowca, będący świadkiem zdarzenia. W odpowiedzi na zgłoszenie na miejsce zdarzenia przybyły służby ratunkowe, w tym jednostki ochotniczej i Państwowej Straży Pożarnej, a także specjalistyczna grupa ratownictwa wodno-nurkowego z Lublina. Strażacy przystąpili do akcji i bezpiecznie ewakuowali mężczyzn na brzeg, gdzie oczekiwali już na nich ratownicy medyczni. Mimo iż obaj mężczyźni byli trzeźwi i nie doznali poważniejszych obrażeń, z powodu wychłodzenia organizmu zostali przewiezieni do szpitala na obserwację. W Komendzie Powiatowej Policji w Wadowicach zakończono większość postępowań dyscyplinarnych związanych ze śmiercią 14-letniej dziewczyny z Andrychowa, która tragicznie zmarła po kilkugodzinnym oczekiwaniu na pomoc w listopadzie ubiegłego roku. Informację tę przekazała podinspektor Katarzyna Cisło, rzeczniczka prasowa policji. W sprawie tej podjęto szereg działań dyscyplinarnych. Komendant komisariatu w Andrychowie usłyszał zarzuty zaniechania czynności służbowej i niedopełnienia obowiązków. Postępowanie w jego sprawie zostało zawieszone ze względu na jego stan zdrowia. Jeden z oficerów dyżurnych komisariatu w Andrychowie został oskarżony o niedopełnienie obowiązków służbowych. W wyniku postępowania dyscyplinarnego został uznany za winnego i otrzymał karę ostrzeżenia o niepełnej przydatności do pełnienia służby na zajmowanym stanowisku.
W przypadku innego policjanta z Andrychowa, który przyjmował zawiadomienie, postępowanie dyscyplinarne nie potwierdziło stawianych mu zarzutów, w związku z czym został uniewinniony. Dodatkowo policjant z Komendy Powiatowej Policji Wadowice, który był odpowiedzialny za kontrolę działań poszukiwawczych prowadzonych przez funkcjonariuszy z Andrychowa, został oskarżony o nieprawidłowe wykonanie czynności służbowych. Choć został uznany za winnego, ostatecznie odstąpiono od nałożenia na niego kary. Podinspektor Cisło poinformowała również o wszczęciu kolejnego postępowania dyscyplinarnego przeciwko policjantowi z Wydziału Kryminalnego w Andrychowie. Jest on oskarżony o naruszenie dyscypliny służbowej poprzez niewykonanie i odmowę wykonania polecenia służbowego. To postępowanie wciąż jest w toku. Przypomnijmy, że 14-letnia Natalia zaginęła pod koniec listopada w Andrychowie. Po informacji od córki o złym stanie zdrowia, ojciec dziewczyny podjął próby jej poszukiwania, a następnie zaalarmował policję. Poszukiwania rozpoczęły się z opóźnieniem, a dziewczyna została znaleziona nieprzytomna przez przyjaciela rodziny. Pomimo szybkiego przewiezienia do szpitala i wysiłków lekarzy, Natalii nie udało się uratować. Wstępne ustalenia wskazują na śmierć mózgową jako przyczynę zgonu. W nocy z wtorku 6 lutego dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze odebrał zgłoszenie o prawdopodobnym napadzie w Stożnem. Zgłaszający, 25-letni taksówkarz, relacjonował, że został wezwany na kurs z Zielonej Góry do Stożnego. Na miejscu zabrał trzech młodych mężczyzn, którzy w trakcie jazdy nie wykazywali żadnych oznak agresji. Sytuacja zmieniła się dramatycznie po przybyciu na miejsce docelowe, gdzie pasażerowie zaatakowali kierowcę, wyciągnęli go z pojazdu i zaczęli bić oraz kopać. Następnie zabrali z samochodu 100 zł, telefon komórkowy i wideorejestrator, po czym odjechali, porzucając pojazd kilka kilometrów dalej. Policjanci z Wydziału Kryminalnego błyskawicznie podjęli działania i w krótkim czasie zidentyfikowali sprawców, a następnie ich zatrzymali. Byli to mężczyźni w wieku od 20 do 23 lat, mieszkańcy gminy Zielona Góra i powiatu krośnieńskiego. Wśród nich znalazł się 21-latek, który był poszukiwany przez Sąd Rejonowy w Zielonej Górze do odbycia kary więzienia. Sprawcom przedstawiono zarzuty dotyczące krótkotrwałego użycia pojazdu z użyciem przemocy wobec pokrzywdzonego, co zgodnie z kodeksem karnym może skutkować karą od 1 do 10 lat pozbawienia wolności. Dodatkowo 21-latek usłyszał zarzut rozboju, za który grozi mu kara od 2 do 12 lat więzienia. Dzięki zebranemu materiałowi dowodowemu prokurator wystąpił z wnioskiem o tymczasowe aresztowanie zatrzymanych. Sąd Rejonowy w Zielonej Górze postanowił o ich aresztowaniu na 3 miesiące.
Sprawa jest obecnie prowadzona pod ścisłym nadzorem prokuratury rejonowej w Zielonej Górze, a śledczy kontynuują zbieranie dowodów i ustalanie wszystkich okoliczności zdarzenia. W Strzelinie, w województwie dolnośląskim, miało miejsce zdarzenie drogowe, którego skutkiem było uderzenie samochodu marki Audi w pieszą oraz zaparkowany pojazd. Incydent wydarzył się w piątek, gdy kierowca Audi próbował wjechać na parking centrum handlowego przy ulicy Dzierżoniowskiej. Według relacji policji, kierowca nie dostosował prędkości do warunków na drodze, co doprowadziło do utraty kontroli nad pojazdem. W wyniku tego zdarzenia kierowca najpierw potrącił 17-letnią dziewczynę, a następnie uderzył w zaparkowaną Toyotę. Siła uderzenia była na tyle duża, że Toyota została przesunięta i przycisnęła do ściany budynku 5-letnią dziewczynkę. Obie poszkodowane osoby zostały szybko przetransportowane do szpitala, jednakże na szczęście ich życiu nie zagrażało niebezpieczeństwo i zostały one wypisane ze szpitala tego samego dnia. Piotr Sołtysiak, przedstawiciel strzelińskiej policji, poinformował, że kierowcy Audi na miejscu zdarzenia zostało odebrane prawo jazdy. Ponadto kierowca został skierowany na badania lekarskie mające na celu ocenę jego zdolności do prowadzenia pojazdów. Przeprowadzone badanie alkomatem wykazało, że w momencie zdarzenia kierowca był trzeźwy. Policja Dolnośląska zdecydowała się opublikować nagranie monitoringu, na którym zarejestrowano całe zdarzenie w celu zwrócenia uwagi na konsekwencje nieostrożnej jazdy. Śledztwo w sprawie śmierci Jacka B., znanego pod pseudonimem Lelek, zostało wszczęte przez prokuraturę po tym, jak powszechnie znany dolnośląski gangster zmarł w wyniku samobójstwa podczas operacji zatrzymania przeprowadzonej przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji we Wschowie w województwie lubuskim. Według informacji przekazanych przez Iwonę Jurkiewicz, rzeczniczkę CBŚP, mimo natychmiastowej pomocy i prób reanimacji, życia mężczyzny nie udało się uratować. Radio RMF FM ujawniło, że prokuratura postanowiła wszcząć postępowanie zgodnie z artykułem 155 Kodeksu Karnego, który dotyczy nieumyślnego spowodowania śmierci człowieka zagrożonego karą od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Celem śledztwa jest również zbadanie, czy w trakcie akcji zatrzymania funkcjonariusze nie naruszyli swoich uprawnień lub nie dopuścili się ich niedopełnienia. Rzeczniczka CBŚP podkreśliła, że nie ma dowodów przeczących wstępnej wersji wydarzeń, według której Lelek miał popełnić zabójstwo, strzelając sobie w serce na klatce schodowej w momencie, gdy funkcjonariusze próbowali dostać się do środka. Na miejscu znaleziono broń, którą posłużył się mężczyzna. W celu wyjaśnienia okoliczności zgonu zaplanowano sekcję zwłok, która ma się odbyć w czwartek.
Dodatkowo ekspertyza balistyczna ma rozwiać ewentualne wątpliwości dotyczące śmierci gangstera. W ramach śledztwa przesłuchiwani są funkcjonariusze biorący udział w akcji we Wschowie. Lelek był postacią znaną w środowisku przestępczym, spędził w więzieniu niemal 15 lat, a po wyjściu na wolność w 2016 roku ponownie znalazł się w kręgu zainteresowania służb. Był podejrzewany o udział w grupie przestępczej zajmującej się wyłudzeniami podatku VAT. Ponadto niedawne dochodzenia dotyczące wojen gangów z lat 90. ujawniły nowe fakty. Po znalezieniu zwłok mężczyzny w okolicach Jędrzychowic zarzut zabójstwa postawiono Jarosławowi J. Jakubkowi oraz Ryszardowi M. Azji, którzy byli rywalami grupy kierowanej przez Jacka B. Na wskutek działań Centralnego Biura Śledczego Policji w Warszawie, wspieranych przez oddziały BOA oraz oddziały Straży Granicznej z Nadburza i Bieszczadów, udało się rozbić zorganizowaną grupę przestępczą odpowiedzialną za liczne kradzieże pojazdów na terenie Warszawy i okolic. Operacja ta, obejmująca jednoczesne wejścia do 16 domów w powiecie wołomińskim, doprowadziła do zatrzymania 7 członków grupy. Dodatkowo 5 osób powiązanych z tą grupą zostało doprowadzonych przez policję z aresztów śledczych i zakładów karnych, gdzie przebywali w związku z wcześniejszymi przestępstwami, również związanymi z kradzieżami pojazdów. Śledztwo nadzorowane przez Prokuraturę Okręgową Warszawa-Praga ujawniło, że podejrzani są odpowiedzialni za 29 kradzieży samochodów o wartości 4 milionów złotych oraz za 45 przypadków paserstwa, w ramach których obrót całymi pojazdami osiągnął wartość około 6 milionów złotych. W trakcie akcji zabezpieczono 9 samochodów o łącznej wartości ponad miliona złotych oraz 29 tysięcy złotych w gotówce. Ponadto na posesjach zatrzymanych odnaleziono części samochodowe o wartości 280 tysięcy złotych, które mogą pochodzić z przestępstwa i zostały zabezpieczone do dalszych badań. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego prokurator przedstawił dwóm podejrzanym zarzuty kierowania grupą przestępczą, a pozostałym członkom udział w niej oraz zarzuty dotyczące kradzieży z włamaniem i paserstwa pojazdów. Sąd Rejonowy dla Warszawy Pragi Północ na wniosek prokuratury zdecydował o zastosowaniu środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania wobec wszystkich 9 podejrzanych. W skoordynowanej operacji przeprowadzonej przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji oraz placówki Straży Granicznej Warszawa-Modlin z Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej rozbito gang zajmujący się nielegalną legalizacją pobytu cudzoziemców w Polsce. Działania te pozwoliły na ujawnienie procederu, który mógł umożliwić nielegalny pobyt w kraju dla około 1500 osób.
Grupa przestępcza, w której skład wchodziło 8 osób, w tym 49-letni lider, specjalizowała się w wyłudzaniu kart pobytu za pomocą fałszywych dokumentów, takich jak zaświadczenia o zatrudnieniu czy meldunku, wprowadzając w błąd odpowiednie wojewódzkie urzędy. W ten sposób osoby z różnych krajów, m.in. z Indii, Nepalu, Bangladeszu, Ukrainy, Białorusi, Azerbejdżanu, Gruzji, Ghany, Maroka czy Uzbekistanu, mogły uzyskać nielegalny pobyt na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Za swoje usługi członkowie grupy żądali od cudzoziemców kwoty w przedziale od 2 do 8 tysięcy złotych. Śledztwo wykazało, że działalność przestępcza miała miejsce w latach 2017 a 2018. Podczas przeprowadzonych działań w Warszawie oraz w pobliskich miejscowościach zatrzymano łącznie 8 osób. W trakcie akcji zabezpieczono liczne dowody, w tym telefony, laptopy, pieczątki oraz dokumenty, które mogą świadczyć o fałszerstwach. Ponadto, na poczet przyszłych kar i grzywien, zabezpieczono gotówkę w różnych walutach o łącznej wartości ponad 128 tysięcy złotych oraz samochód osobowy wart około 150 tysięcy złotych. W prokuraturze okręgowej Warszawa-Praga w Warszawie zatrzymanym przedstawiono zarzuty dotyczące udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, ułatwiania cudzoziemcom pobytu na terytorium RP wbrew przepisom, fałszowania dokumentacji oraz składania fałszywych zeznań. Sąd, na wniosek prokuratora, zdecydował o zastosowaniu środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania wobec 6 podejrzanych, co stanowi kolejny krok w kierunku wyjaśnienia całej sprawy i pociągnięcia do odpowiedzialności osób zaangażowanych w nielegalny proceder. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.